Witajcie, kochani!
Witajcie. Dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć, a właściwie głównie Alchemia Wam powie, bo ja, EzoDres, jakby niewiele mam w tym temacie do powiedzenia, a chodzi o pewien okres czasów ostatnich kilku lat, który właśnie się kończy. Okres, który był takim, w którym można było bardzo dużo rzeczy zrobić i nie ponieść za to żadnych konsekwencji, taki jakby czas bez karmy. Taki dziwny czas, nie wiem jak to, skąd się wziął i skąd przyszedł, gdzie sobie poszedł właśnie. A może ty coś powiesz o tym?
Strasznie szybko powiedziałeś o tym. Myślałam, że poopowiadasz, gdzie jesteśmy, czy coś. <laughs>
A, jesteśmy na balkonie! <laughs> Tak.
Aha, to mam tak na szybko mówić co i jak, taki teleekspres, tak?
Nie, mów w tempie jak masz ochotę, bo ja po prostu szybko mówiłem, bo ostatnio oglądałem swoje filmiki i tam strasznie się zacinałem i było to taka muła, więc teraz mówię trochę szybciej.
Aha. No dobrze mówisz, dobrze. No więc nie powinno się zaczynać zdania od no więc, ale też nie. <laughs>
No.
Tak, ten czas, to może zacznę od tego, że ten był taki moment od 2000 mniej więcej 15 roku, on się teraz kończy, <clears throat> gdzie był to okres taki uwolniony, to znaczy według mnie, oczywiście, <clears throat> ja tylko zaznaczam, że to jest według mnie, to można sobie w ogóle sprawdzić samemu, natomiast <clears throat> tym, co ja się posługuję, mogę powiedzieć, że był to okres uwolnienia od jakby, może nie konsekwencji, bo tutaj, o może tak, jesteśmy tutaj na ziemi, więc byliśmy wszyscy uwikłani w karmę, ale tą taką ziemską karmę. Czyli wracaliśmy w kółko w to samo miejsce, tworzyliśmy te same praktycznie <clears throat> schematy z ludźmi i różnych sytuacji. To zostało też uwolnione w tym momencie, ale też zostało uwolnione coś takiego jak taki moment, w którym wchodzisz tak jakby do takiego, no nie wiem, takiego, no taki plac zabaw i tam się możesz po prostu bawić. Czyli jeżeli znalazłeś coś dla siebie fajnego i nagle się zajarałeś w tym w 2015 roku i uważałeś, że to jest wow i że to w ogóle będziesz robił do końca życia, To mogłeś to robić na przykład bezkarnie, to znaczy robić to do momentu, kiedy się nie nauczysz, nie nabierzesz mocy z tego, nie nacieszysz się. To było wszystko takie bardzo fajne. Tyle, że to zależy, bo na przykład jeżeli odkryłeś picie piwa i chodzenie do baru, no to mogłeś się nabawić alkoholizmu, ale on jakby był też jakby w mniejszym stopniu generowany, czyli powiedzmy, że ktoś miał ten okres, mu na ten czas przypadło balowanie, to on mógł po prostu balować bezkarnie, po prostu. To znaczy miał się możliwość bardzo mocno wybalować i koniec. Ale w tym momencie, kiedy zacznie, znaczy nie przestanie tego robić, bo ten okres nasycenia nastąpił, to on jakby ugrzęźnie na tym etapie i tam zostanie na bardzo, bardzo długo. Także to jest uwaga dla wszystkich osób, które robią coś takiego już przez parę lat. Też w ezoteryce jest częściowo część takich rzeczy, które mogą się ludziom podobać i oni po prostu lecą w to i uważają, że to jest takie super i będziemy to robić do końca życia. Natomiast to też jest błędne koło, bo w tym momencie też się zakleszczasz <clears throat> na etapach po prostu powtarzanych lekcji i ta lekcja trwa bardzo, bardzo długo. Zostajesz w klasie już nie na rok, ale zostajesz na bardzo nieokreśloną liczbę czasu. Więc tutaj jest taka uwaga do wszystkich, którzy jarali się tym przez właśnie te 3-4 lata. To w tej chwili zamykane są portale, jakkolwiek by to nie nazwać, możliwości do bezkarnego powtarzania w kółko tego samego.
A skąd to się wzięło?
Także
<clears throat>
co się wzięło?
No ten czas. <clears throat> Tak sam z siebie się wziął, czy...
Nie, on jest po prostu cyklicznie zawsze generowany przed jakby przejściem w wyższe wibracje, także to jest, on się nie bierze sam z siebie. W ogóle cała <clears throat> cykliczność wszechświata, czym byśmy nie byli, jest cykliczna. To jest po prostu pewne rzeczy się powtarzają i one są jakby w procesie, cały, może nie, cały proces jest generowany źródłowo i tam jest wszystko doskonale obliczone w czasie, w cyklach i to jest tego.
I o tym może odpowiemy zaraz w następnym odcinku, czyli zrobimy sobie pauzę i będzie następny odcinek o cyklach, resetach
Tak, będziemy mówić.
Cyklicznych resetach i co teraz się dzieje, czym różni się ten reset, bo resety zdarzają się cyklicznie właśnie co tam niby co 700 lat, albo te duże, co tam 1200 lat, czy coś w tym rodzaju, jakieś potopy i inne rzeczy. A czym się różni, albo nam tak mówię, a czym się różni to, co teraz nas czeka niebawem, w następnym odcinku.
Albo nam tak mówią.
A jak zalajkujesz i zasubskrybujesz? <laughs> Pa.